Ballada z trupem, z trupem ballada. Otwieram szafę, facet wypada. Wprost z Białowieży wraca i łup. Uff, jak długi leży trup u mych stóp. Ach, strach, strach, rany boskie. Może to nie trup, może to kukła z szafy do stóp i jak długa gruchła. Gdybym się uparł, mógłbym ją tknąć. Lecz przykro trupa tak tknąć jak bądź. Ach, strach, strach, rany boskie. Więc zaraz wołam żonę mą Władkę i pytam, czy to nie trup przypadkiem? Włos jej się zjeżył, serce jej łup. I Władka leży też u mych stóp. Ach, strach, rany boskie. Myślę do trupa, za chwilę wrócę, lecz najpierw żonę Władkę ocucę i na kanapkę taszczę tup tup. Żonę mą Władkę z oczami w słup. Ach, strach, strach. Lecę na schody, zbiegam w piwnicę, nigdzie ni śladu trupa nie widzę. Wracam na koniec, a niech to kat. Po mojej żonie też przepadł ślad. Ach, strach, strach boski. Trafił widocznie takiego łupem. Padłem, że żona mi uciekła z trupem. Trafy przeklęte, gdy ci do stóp ech, z szafy wypada przystojny trup. Ach, strach, ech, rany boskie.